Cześć, dzień dobry, jestem Storelia. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, czym różnią się mapy w Medieval Dynasty. Mamy dostępne dwie mapy, Dolinę i Starorzecze. Różnią się nie tylko wyglądem, ale przede wszystkim stylem rozgrywki, jaki chcecie prowadzić. Dolina jest to mapa przeznaczona dla jednego gracza, który chce być prowadzony przez grę. Mamy mniej swobody na start. Postęp jest narzucony przez fabułę, która prowadzi nas przez stopniowe odblokowywanie ilości budynków do budowania. Postać jest narzucona fabularnie. Rozpoczynamy rozgrywkę w lesie i kierujemy się do głównej wioski. Przed rozpoczęciem należy dostosować rozgrywkę. Kluczowa jest tutaj długość dni pory roku. Minimalnie zalecam pięć, ale żeby poznać sobie każdą porę roku i tak naprawdę pograć sobie troszeczkę, zalecam dziesięć, bo zawsze jest możliwość przespania pory roku, także jeżeli położymy się spać, wtedy można przejść do kolejnej pory roku. Resztę zostawiamy bez zmian. Jedynie możecie włączyć sobie szybkie tworzenie i szybkie budowanie, ale to już jest, jest zależne od Was, jaką rozgrywkę preferujecie. Czy chcecie sobie wolniej grać, czy troszeczkę jednak zaoszczędzić czasu na tym tworzeniu, budowaniu, wtedy sobie to zaznaczacie. Tutaj mamy mapę doliny. Dostępnych jest dziesięć wiosek.
My na początek kierujemy się do głównej wioski, na ten wykrzyknik, który jest pokazany na mapie. W dzienniku mamy rozpoczęte zadanie fabularne, początek nowego życia. I właśnie ten wykrzyknik to jest to zadanie, na które musimy się kierować, rozpoczynając grę i naszą przygodę. Starorzecze jest przeznaczone dla jednego gracza lub dla wielu graczy. Możemy grać ze znajomymi. Starorzecze daje wolność tak naprawdę wyboru, ale jak również pełną odpowiedzialność za rozwój wioski. Mamy pełną swobodę, ilość budynków do wybudowania jest dostępna od razu. Postać tworzymy sami, mamy wybór, czy gramy kobietą, czy mężczyzną. I tak samo wygląd dostosowujemy dowolnie. Rozgrywkę rozpoczynamy w głównej wiosce. Tak samo dostosowujemy sobie rozgrywkę jak w dolinie, czyli kluczowe jest długość pory roku, dni. Stawiamy sobie dziesiątkę, jest taka najbardziej optymalna, zawsze można przespać. No i szybkie budowanie i tworzenie to już w zależności od Was zależy. Tak, tutaj możemy sobie wszystko dostosować, włosy, oczy, nos, brwi. Mapa Starorzecza wygląda w ten sposób.
Mamy tutaj dostępne cztery wioski. I tak naprawdę już jesteśmy w tej głównej wiosce. W dzienniku również mamy rozpoczęte zadanie fabularne i kierujemy się na wykrzyknik w celu rozpoczęcia naszej przygody. Medieval Dynasty gram na live na Twitchu. Jeśli chcesz zobaczyć te różnice w praktyce, zapraszam na stream poniedziałek, wtorek, czwartek, piątek między jedenastą a czternastą. Jeśli masz pytanie, możesz zadać w komentarzu, na pewno odpowiem. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Dzięki, cześć, pa pa.